Szlachetna Paczka to akcja świąteczna, grudniowa, ale jak wiadomo, przygotowania do niej trwają już zdecydowanie wcześniej.
Tak, dokładnie. Przygotowania już się rozpoczęły w sierpniu, tak naprawdę w połowie lipca. Zaczęła się rekrutacja nowych wolontariuszy do Szlachetnej Paczki. W Pabianicach mamy już zrekrutowanych 20 wolontariuszy, z czego 11 jest nowych, 9 jest jakby weteranów. No każdy z wolontariuszy niestety musi przejść cały proces rekrutacji od początku, czyli począwszy od zgłoszenia na www.szlachetnapaczka.pl, zostań wolontariuszem. Następnie przechodzi rekrutację, czyli rozmowę rekrutacyjną z osobą z działu rekrutacji. Potem jest podpisywana umowa. No i teraz w tym tygodniu w niedzielę będzie wdrożenie dla wszystkich wolontariuszy, nieważne czy to są wolontariusze tak zwani weterani, czy są to wolontariusze nowi.
Ale potrzebujecie jeszcze więcej osób, prawda?
Tak, oczywiście, ponieważ, że tak powiem, rąk do pracy nigdy nie brakuje. Wolontariuszem może zostać tak naprawdę każda osoba bez względu na wiek, natomiast osoby niepełnoletnie mogą być tylko wolontariuszami towarzyszącymi i mogą pomagać nam na magazynie, koordynować pracę na magazynie, natomiast nie mogą samodzielnie chodzić do rodzin. Natomiast pozostałe osoby już pełnoletnie, no to mogą być pełnoprawnymi wolontariuszami. No wolontariusz przede wszystkim musi charakteryzować się dużą empatią, natomiast też musi mieć bardzo dużo asertywności w sobie. Musi być bardzo wnikliwy, bardzo uważnie słuchać, ponieważ my chodzimy na rozmowy do rodzin jako wolontariusze i rodziny przechodzą weryfikację, tak?
Zapytam o tych nowych wolontariuszy, w jakim wieku są to osoby?
Są to osoby naprawdę w dużym przedziale wieku, bo są to osoby, które mają 23 lata i są to osoby już, że tak powiem, z doświadczeniem tak zwanym życiowym, czyli tak osoby koło 50, 40-50 lat. Mamy 3 wolontariuszy, którzy do tej pory byli darczyńcami, a w tym roku stwierdzili, że oprócz tego, że chcą być darczyńcami, również chcą poznać tą pracę jakby od drugiej strony, czyli jak pozyskuje się rodziny, jak się z nimi pracuje i z darczyńcami również.
No to przejdźmy teraz do kolejnego etapu akcji. Co dalej, jak już będą wszyscy wolontariusze?
Jak już będą wszyscy wolontariusze, następuje nabór, na tak zwane pozyskiwanie rodzin. W Pabianicach już pozyskiwanie rodzin się rozpoczęło. Zostały złożone dokumenty i prośby o przygotowanie takich rodzin w Miejskim Centrum Pomocy Społecznej. Już są dokumenty złożone w Domu Dziecka. Wszyscy pedagodzy i wszyscy dyrektorzy szkół i przedszkoli pabianickich również mają już informację, że można takie rodziny do nas zgłaszać. Jest podany do mnie numer telefonu, każdy może się ze mną skontaktować. Wiem, czekamy jeszcze teraz na informacje z Teen Challenge i od brata Alberta.
Jakie to muszą być rodziny?
To znaczy się to mamy kilka kategorii rodzin. Są to osoby samotne, są to osoby samotnie wychowujące dzieci, są to osoby dotknięte chorobą, ewentualnie niepełnosprawnością, są to osoby starsze, są osoby, które jakby są dotknięte skutkami wojny na Ukrainie, jak wszyscy wiemy, no oraz innych ze zdarzeń losowych typu, nie wiem, pożar, powódź, czy nie wiem, śmierć, czy wypadek jakiejś bliskiej osoby, tak.
Później, jak już otrzymacie taką listę rodzin, wtedy
Wtedy zostaje taka rodzina przydzielona do dwóch wolontariuszy, bo zawsze do rodziny idą dwie osoby, żeby to było obiektywne. Przeprowadzają z tą rodziną rozmowę, dopytują się, co doprowadziło do takiej sytuacji, w jakiej się na przykład znaleźli. Następnie wolontariusze muszą podjąć decyzję, czy daną rodzinę włączają do Szlachetnej Paczki, czy nie. Jeżeli włączają do Szlachetnej Paczki, no to idą na kolejne spotkanie. Nigdy nie jest powiedziane, że mają być tylko dwa spotkania. Jeżeli może być więcej, jeżeli coś wolontariuszom nie pasuje, ewentualnie mają jakieś pytania dodatkowe, to mogą iść na kolejne spotkanie. Natomiast ostatnie spotkanie jest takim spotkaniem, gdzie jakby rodzina już przekazuje nam swoje informacje, co jest im najbardziej potrzebne, tak?
to jest taka, powiem, ostra weryfikacja rodzin, prawda? Taka skrupulatna, prawda?
Jest bardzo ostra weryfikacja rodzin, ponieważ najważniejszym kryterium tak naprawdę, które jest, to jest kryterium materialne i jeżeli rodziny przekraczają progi, czy to osoba samotna to ma 950 zł na ten rok, a rodziny mają 900 zł na osobę, jeżeli te progi są przekroczone, oczywiście jeżeli one są przekroczone minimalnie, to też i owszem, ale jeżeli są sytuacje, gdzie te progi są przekroczone, albo nam się coś niestety nie zgadza w budżecie danej rodziny, no to taka rodzina na dzień dobry jest jakby odrzucana.
Tak. Po weryfikacji powstaje, no właśnie.
Baza rodzin. Powstaje baza rodzin. W tej bazie rodzin znajdują się wszystkie rodziny będą się znajdowały z naszego powiatu. Otwarcie bazy rodzin następuje 16 listopada w tym roku i po otwarciu czekamy na tak zwanych darczyńców naszych kochanych, którzy będą sobie wybierali rodziny z tej bazy i mają czas na skompletowanie tej paczki, na kontakt z wolontariuszem, bo to tylko wolontariusz się już z nim kontaktuje. Jeżeli nie są w stanie się dogadać, no to czasami może wkroczyć w to lider. No bo i takie się sytuacje zdarzają. I później następuje jakby kompletowanie tej paczki i na 14-15 grudnia, kiedy jest już tak zwany weekend cudów, paczki trafiają do naszego magazynu, który jak co roku znajduje się w zespole szkół numer 2, potocznie zwanym elektrykiem, tak?
Kto może zostać darczyńcą teraz, zapytam o darczyńców.
Darczyńcą tak naprawdę może zostać każdy, bo mamy grono Jak patrząc tak z perspektywy lat, to są i firmy, i osoby fizyczne, i są to grupy przyjaciół, grupy znajomych, którzy się dogadują i po prostu robią paczkę, tak?
Weekend Cudów to są 2 dni, sobota, niedziela. W tym czasie doręczone paczki przez darczyńców zostają przekazane osobom, wybranym rodzinom, prawda?
Tak, dokładnie.
To są bardzo duże emocje i...
Bardzo duże emocje, bardzo dużo, że tak powiem, się czasami leje łez. Natomiast tutaj jestem wdzięczna za pomoc naszym strażakom, którzy od lat nas wspierają, zawsze z nami jeżdżą, zawsze jeżeli są duże paczki, pomagają nam te paczki wnosić, czekają na nas. Czasami jak są dzieci, to mamy, że tak powiem, zaprzyjaźnioną firmę, która nam pomaga, pożycza nam różne stroje dla dzieci, żeby dzieciaki też miały frajdę. No i jedziemy do tych rodzin. No i tam niestety są te emocje, które ciężko jest często gęsto opanować.
Pamiętam, we wcześniejszych edycjach darczyńcy mogli uczestniczyć w tych spotkaniach. Teraz to się zmieniło.
Tak, po pandemii niestety się zmieniło, darczyńcy nie mogą jeździć i tak jest w tym roku również, że darczyńcy nie będą mogli jeździć.
A szkoda.
My musimy, jeżeli rodzina wyraża zgodę, my musimy, że tak powiem, wszystkie te emocje, które są w danym momencie przez rodzinę ujawniane, muszą być po prostu przez nas przekazane. Niektóre rodziny nagrywają podziękowania, wtedy my te podziękowania wysyłamy do darczyńcy. No i tak to wygląda.
Kasiu, podczas tej edycji Szlachetnej Paczki jesteś liderką.
Tak.
Wcześniej byłaś wolontariuszką.
Tak.
Skąd decyzja, żeby teraz przewodniczyć tej akcji?
Z tym zamiarem nosiłam się już od 2 albo 3 lat. Natomiast w tym roku dowiedziałam się tak zwaną pocztą pantoflową, że w Pabianicach nie ma lidera. Wysłałam zgłoszenie, bo stwierdziłam, że chcę się sprawdzić w tym, czy mi się uda. Jak na razie informacja zwrotna od moich wolontariuszy, którzy są, jest bardzo fajna, że jest dobrze, bo jestem już po spotkaniu z moimi tak zwanymi weteranami. Pewne poczynania, znaczy pewne uzgodnienia żeśmy już poczynili odnośnie tej nowej edycji.
A która rola trudniejsza? Wolontariuszki, liderki?
Tu jest ciężko powiedzieć. Wolontariusz jakby ma na swoich barkach tą odpowiedzialność za daną rodzinę, za swoje decyzje. Ja natomiast jako lider na tą chwilę mogę powiedzieć, że mam odpowiedzialność za całość, tak? Żeby to wypaliło, żeby to wyszło fajnie, żeby weekend cudów był fajny, żeby rodziny były zadowolone.
Bo dopiero
To dopiero początek, natomiast już jest bardzo dużo rzeczy jakby ogarniętych, ponieważ mówię, no mam fantastycznych wolontariuszy i to tych nowych, z którymi mam kontakt, i to tych starych, którzy naprawdę się udzielają, tak? Dzwonią, proszą, czy mi czymś pomóc, gdzieś coś zawieźć, w czymś coś przywieźć, gdzieś coś odebrać. Naprawdę są fantastyczni ci ludzie.
Jeszcze na koniec zapytam, gdzie możemy śledzić Wasze poczynania, gdzie można znaleźć informacje na temat pabianickiej edycji Szlachetnej Paczki.
No, mam nadzieję, że w tym roku uda nam się, że tak powiem, reanimować nasz fanpage Szlachetna Paczka Pabianice. Walczymy o to bardzo, żeby móc tam wrzucać wszystkie bardzo istotne informacje i żebyście też wy, jako mieszkańcy Pabianic, wiedzieli, co się dzieje, na jakim jesteśmy etapie, jakie są nasze, że tak powiem, plany co do przyszłości tego projektu.
A ogólnie informacje na stronie.
Na stronie www.szlachetnapaczka.pl, ewentualnie na stronie, na Facebooku Szlachetna Paczka po prostu.
I bardzo dziękujemy.
Dziękuję również.